Deser pistacjowy z kremem z białej czekolady i chrupiącą posypką. Składniki na cztery porcje. Krem pistacjowy, dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietanki kremówki, trzydzieści sześć procent. sto pięćdziesiąt gramów białej czekolady. Dwie łyżki pasty pistacjowej. Jedną łyżeczka żelatyny. Dwie łyżki mleka. Chrupiąca posypka, dwie łyżki posiekanych pistacji uprażonych. Jedna łyżka cukru trzcinowego. Jedna łyżka masła. Jedna łyżka pokruszonych herbatników lub kruszonki. Szczypta soli. Opcjonalnie do dekoracji, świeża mięta. Starta biała czekolada. Pistacje w całości. Krok po kroku przygotowanie. Przygotowanie żelatyny. Jeśli używasz żelatyny w proszku, wsyp ją do dwóch łyżek zimnej wody lub mleka, odstaw na dziesięć minut do napęcznienia. Topienie białej czekolady. Połam białą czekoladę na kawałki i rozpuść w kąpieli wodnej lub w mikrofalówce. Odstaw do lekkiego przestudzenia. Przygotowanie kremu pistacjowego. W rondelku podgrzej sto mililitrów śmietanki, nie zagotowuj. Dodaj rozpuszczoną żelatynę i dokładnie wymieszaj, aż się rozpuści. Wlej ciepłą śmietankę z żelatyną do białej czekolady i wymieszaj na gładką masę. Dodaj pastę pistacjową i dokładnie połącz, można krótko zmiksować blenderem ręcznym. Ubij pozostałe sto pięćdziesiąt mililitrów śmietanki na półsztywno i delikatnie wmieszaj do masy pistacjowej. Przełóż do szklanek, pucharków i wstaw do lodówki na minimum cztery godziny. Chrupiąca posypka. Na suchej patelni upraż pistacje przez dwie do trzech minuty. Dodaj masło i cukier trzcinowy, mieszaj aż się lekko skarmelizują. Wsyp pokruszone herbatniki i szczyptę soli, wymieszaj i praż jeszcze chwilę. Przełóż na papier do pieczenia do ostudzenia. Po wystudzeniu lekko pokrusz. Wykończenie deseru. Na wierzch stężałego kremu wyłóż chrupiącą posypkę. Udekoruj świeżą miętą, startą białą czekoladą lub całymi pistacjami. Życzę smacznego. Subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Codziennie w tamto miejsce idę, gdzie pachniała jej perfumem mgła. Ciągle szukam jej spojrzenia, choć już wiem, że to nie wróci. Anna już mnie nie zna, czas przeszłości zamyka drzwi. Anna już nie mieszka tu, zostawiła swoje sny.